Cześć, witam Cię w kolejnym vlogu. Jeżeli jeszcze się nie znamy, to jestem Ania i pokazuję tu swoje codzienne, zwykłe, nieinstagramowe życie. Zachęcam Cię do subskrypcji mojego kanału i zostawienia łapki w górę. Zapraszam Cię na dzień ze mną. Jaką fryzurę chcesz?
Kucyka. Warkocza.
Jednego czy dwa?
Jednego. Rzucimy.
Co?
Hamra.
Ale nie przechylaj mi się.
Erwina. Miss Serena. Her body, her body, her and night.
Co? Co ty platasz? Dzień dobry, kochani. Ktoś tutaj chciał się bardzo z Wami przywitać.
Dzień dobry.
<laughs> Dzień dobry, tak? Chciałybyśmy Wam życzyć pięknego dnia. <laughs> Chcesz coś życzyć?
Pięknego dnia.
O, wstydzisz się troszeczkę, tak? Nie ma co się wstydzić. Jesteś super.
Ja chcę powtarzać po ciebie.
Co chcesz powtarzać?
Co mówisz?
Naprawdę? To zaraz się będziemy bawić. Tak?
<laughs>
<laughs> Super dziewczynka.
Dlaczego ona mi zakłada opaskę? Ona mi zakłada opaskę.
<laughs> Dobra, buziaczek. Buziaczki, kochani. Młoda odstawiona już do przedszkola i niby mieliśmy tylko kilka dni ciepełka, ale ja już tak tęsknię. Naprawdę, tak nas rozpuściła ta nasza wersja testowa wiosny, że ogromnie tęsknię za słoneczkiem i ciepełkiem. Dzisiaj u nas jest piątek. Rano, pewnie jeszcze przed naszym wyjściem było z 2 stopnie, więc naprawdę chłodno. Ja już się nabawiłam przez tą pogodę gila. Liczę, że szybko mi przejdzie, bo w przyszłym tygodniu mam dentystę i leczenie kanałowe, więc muszę dojść do siebie.
Nie dorobiłam się jeszcze zmywarki. Może nie tyle, że nie dorobiłam, co w moim <laughs> mieszkaniu nie mam miejsca na zmywarkę, więc teraz całe gary, wszystkie gary po gotowaniu takim codziennym, po przygotowaniu przepisów na Instagram czy na YouTube'a muszę myć ręcznie. Jest to okropne, bardzo tego nie lubię i już się nie mogę doczekać, kiedy się przeprowadzę do swojego domu, żeby mieć własną zmywarkę. I razem z mężem śmiejemy się, że najlepsze, co będzie w przeprowadzce, to zmywarka. Wyjęłam sobie też dzisiaj rano schabik zamrożony w kawałku i mam plan zrobić wędlinę na weekend, ale też zrobię kilka kotletów po prostu takich zwykłych, schabowych po odmrożeniu. Odkroję sobie kilka plastrów, a reszta to będzie domowa wędlina, taka na kanapki i planuję ten schabik ugotować, więc liczę, że wyjdzie fajnie. Jeżeli mi się uda, to oczywiście też Wam go pokażę tutaj we vlogu, a jeżeli nie w tym, no to w następnym. Pomyłam naczynia, ogarnęłam sobie kuchnię na szybko i teraz biorę się za dopijanie kawki po moim mężu. Strasznie lubię, bardzo lubię. On wiem, że robi to celowo, zawsze mi zostawia trochę kawy w swoim kubku. Ja bardzo lubię kawę dopijać po nim. Jakoś tak od lat to robię, bo któregoś razu śpieszył się do pracy i zostawił kawę jeden raz, drugi raz, trzeci raz i tak się do tego przyzwyczaiłam i on wie, jak ja to lubię i specjalnie zawsze, nie dość, że mi zrobi kawę rano, żebym zawsze miała kawę, to jeszcze zostawi w swoim kubku, żebym mogła dopić, także dopijam kawkę po mężu. Pycha. <laughs> Jeszcze może lepsze niż ten smak zimnej kawy to jest ta myśl, że to mąż ją zostawił specjalnie dla mnie. Biorę też się <clears throat> za momencik za robienie śniadania. Jak widzieliście, byłam w piekarni, kupiłam sobie moją ulubioną bułkę. Ostatnio strasznie mi smakuje. Jest to bułka Małgośka z Lubaszki. I spróbuję ją sobie teraz zrobić i zjeść, bo ostatnio mam mega problem z jedzeniem. Potrafię cały dzień nie jeść, mam tak ściśnięty żołądek, jakiś taki stres wewnętrzny, że nie jestem po prostu w stanie zjeść. Ale spróbuję teraz zrobić sobie tą bułeczkę na śniadanie, tak jak lubię najbardziej. No i liczę, że chociaż połowę zjem, żeby jakoś ten dzień zacząć i żeby później czuć się dobrze.
No i przygotowałam sobie tutaj składniki na moje śniadanie. Mam tutaj bułeczkę, którą przed chwilą pokazałam, szczypiorek, szynka, jajko i pomidorki. I z tego będzie pyszna, fajna, chrupiąca kanapka. I moje półskładniki do śniadania mam już tak naprawdę przygotowane. Jest to mega proste śniadanie, mega szybkie śniadanie i zrobicie je naprawdę w kilka minut, więc polecam Wam spróbować. Ja używam akurat tej szynki, no bo mam ją w lodówce, więc chcę ją zużyć, żeby się nie zepsuła. Pomidorki, szczypiorek, sałata, bo mam, więc położę sobie na kanapkę jajko i bułeczka. Naprawdę prościej się nie da, więc koniecznie próbujcie tego pomysłu u siebie w kuchni i piszcie w komentarzu, jak Wam się podoba. Kochane, zobaczcie, czy to nie wygląda bosko? Naprawdę niesamowicie proste śniadanie. Chrupiąca grzanka, jajko z płynnym żółtkiem, chyba że wolicie jeść żółtko ścięte. Dajcie znać w komentarzu, jesteście team żółtko ścięte czy żółtko płynne. Śniadanie mam gotowe. Późno, bo późno. Miałam robić od razu, minęła godzina. Naprawdę wygląda to niesamowicie. Mam tu już moją grzankę. Zobaczcie na to płynne żółtko. Ja kocham płynne żółtko. Naprawdę uwielbiam. Piszcie, jak płynne czy ścięte. A, kocham takie kanapki. Pycha. Pycha, róbcie u siebie. Jestem też totalnie ciekawa, jakie śniadanie lubisz najbardziej. Czy to są śniadania na słodko, czy na słono? Może kanapki, jakieś pasty, owsianki? Koniecznie piszcie w komentarzu, bo może zainspirujecie mnie czymś, może zjem coś nowego, bo nie ukrywam, moje śniadaniowe smaki są bardzo oklepane, bardzo nudne i chciałabym to zmienić, więc czekam na Wasze pomysły na śniadania. Myślę, że wyczarujemy z tego coś pysznego. Będę mogła testować Wasze przepisy. Już się troszeczkę ogarnęłam i siadam dzisiaj do pracy. Teraz skupić się przede wszystkim na nagraniu dwóch przepisów. Jeden to będzie do takiej fajnej, krótkiej serii na Instagrama i TikToka, więc koniecznie, jeżeli jeszcze nie znasz mojego Instagrama Jedz Pysznie, no to zapraszam Cię do obserwacji, tam pojawia się bardzo dużo fajnych przepisów. A tu na YouTubie powolutku nadrabiam te przepisy i będę nagrywała je w dłuższych wersjach, bo cieszą się fajnym powodzeniem. Więc koniecznie obserwuj mnie na Instagramie, ale pamiętaj też, żeby zostawić subskrypcję i łapkę w górę tutaj na YouTubie. No i tak, biorę się za chwileczkę do nagrania właśnie tego szybkiego, krótkiego przepisu na Instagrama oraz pomysłu na grilla.
Na pyszne bułeczki bez wyrastania, które można ugrillować na grillu czy na patelni, jak kto lubi, jak kto woli. Będą genialne do kanapek, jak i do po prostu kiełbasy z grilla. Więc czas najwyższy przygotować kilka inspiracji na grilla. Mam kilka pomysłów, więc liczę, że to wyjdzie całkiem fajnie. A muszę się już powolutku śpieszyć z tą robotą, bo o 13 przychodzi do mnie Ola, która u nas w domu sprząta. Pomaga nam ogarnąć takie codzienne, no przychodzi raz na 2 tygodnie, więc pomaga nam ogarnąć taki większy bałagan, to co potrzebuje <laughs> takiego głębszego sprzątania, a my na bieżąco ogarniamy sobie, prawda, codziennie takie życiowe rzeczy, co nam się przewala, co trzeba odłożyć, tu trzeba wytrzeć, tu trzeba umyć, ale takie gruntowniejsze sprzątanie, z gruntowniejszym sprzątaniem mamy pomoc raz na 2 tygodnie. Pamiętam, że ten temat kiedyś, kilka lat temu na Instagramie wzbudził wielkie kontrowersje, że zgadzam się, że ktoś przychodzi do mnie do domu sprzątać. Były pozytywne opinie, były negatywne opinie. Oczywiście każdą rozumiem, każdą rozumiem. Jestem mega ciekawa, co ty myślisz o tym, że żeby mieć pomoc do sprzątania. Czy uważasz, że to jest okej? Czy to nie jest okej? Czy to jest lenistwo, wygoda, czy rozrzutność? Czy według Ciebie jest to okej, jeżeli jest taka możliwość, żeby móc sobie po prostu w ten sposób pomóc? Jestem bardzo ciekawa, bo to jest fajny temat do dyskusji i poznania różnych punktów widzenia, więc czekam na komentarze. Standardowo ja oczywiście zapominam, żeby Was poprosić o to, żebyście subskrybowali mój kanał, zostawili łapkę w górę, napisali komentarz, jak Wam się podoba. Dzięki temu mam możliwość rozwoju mojego kanału i wiem, że to, co robię, Wam się podoba. Więc pamiętaj o subskrypcji, łapce w górę i komentarzu. Dziękuję! No i ponuro, bo mamy, jak widać, bardzo starą klatkę. Ale jak tylko mogę, to staram się chodzić po schodach. Jak najwięcej po schodach, jak najmniej windy. Jednak w swoim życiu mam dość mało ruchu, dość mi się przytyło. Całe szczęście już mi się schudło. Mam nadzieję, że teraz będzie tylko lepiej. Ale do meritum. Gdzie idę? Po co idę? Skończy mi się płyn do mycia naczyń. A rano myślałam jeszcze, jak wracałam z młodą z przedszkola, mówię, ach, coś mi się zdaje, że chciałam kupić w Rossmannie. No chciałam. Płyn do naczyń. Także lecę.
Dzień dobry. Ja lubię robić zwykle domową granolę, jednak ta granola tak mi ostatnio posmakowała, że chętnie wrzucam ją do koszyka. Zobaczcie, jaka promocyjna cena. Także biorę ze sobą i z jogurtem, i kwaśnymi owocami. Wow. Wracam już z Rossmanna i cieszę się, że wyszłam do tego Rossmanna, bo ostatnio cały czas zamawiałam wszystko z Żabki. Już. Z dowozem do domu, a tam wiecie, 2 zł za pakowanie, 5-6 zł za dostawę. I jednak ostatnio staram się przyglądać swoim wydatkom, żeby jak najwięcej pieniędzy zaoszczędzić. I nie wiem, powiem szczerze, że często zamawiam tą Żabkę, naprawdę często, ale czasem jak sobie tak myślę, jak ja tu mam, wiecie, pod bokiem Rossmann, no kawałek do Lidla, trochę do Kauflandu, trochę do Biedronki, wszystko blisko. I jak się przeprowadzę na wieś, to na początku będzie mi strasznie tego brakowało. Zastanawiam się, ej, <laughs> czy ja się do tego przyzwyczaję.
Tak jak mówiłam, robię właśnie chlebki z grilla i zobaczcie, mój największy pomocnik. Ale czemu płaczesz? Masz jedzenie w misce, czemu płaczesz? Powiedz mi. No co się stało? Co się stało? Ojej, głoskanko, tak? Niewypieszczone. Zaraz się pogłaskamy. Posiedź jeszcze chwileczkę, dobra? Toś. Co? Piękność.
<laughs> Tu możecie zobaczyć moje chlebki na grilla. Ja je przygotowałam na grillu elektrycznym, ale będą też mega super na grillu zwykłym, klasycznym, na patelni, jak to woli, jak to lubi. Do zrobienia w 10 minut, 15 max, bez wyrastania, bez czekania, bez nabiału, po prostu mega pyszne. Dajcie znać w komentarzu, kto czeka na przepis. Przygotowałam schab gotowany. Jest już po pierwszym gotowaniu. Mam nadzieję, że zanim pójdę spać, to mi dobrze wystygnie, żeby ugotować go jeszcze raz. A tutaj mam odkrojone kotlety schabowe i doprawiłam je, zostawiam je na noc w lodówce. Zwykle moczę w mleku i cebuli, ale tym razem nie chciało mi się. Daj mi znać, jak Ty przygotowujesz schab. Jeżeli chcesz przepis na ten schab gotowany, to daj mi znać w komentarzu. Chcę Ci przypomnieć o subskrypcji kanału i zostawieniu łapki w górę. Widzimy się w kolejnym vlogu. Pa, pa!